Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład typu wybierz karty. Pierwsza grupa, druga grupa, te karty i jedynka i różowa karteczka. Grupa druga, żółta, cyferka 2 i te karty. Także można intuicyjnie wybierać i temat tajemnicza wiadomość od Twojej osoby, która jest w Twoim sercu. Czyli ta osoba jest w Twoim sercu i tajemnicza wiadomość od Twojej osoby. I my tutaj wspólnie odkryjemy tą wiadomość razem dla Ciebie. A Ty po prostu wybierz sobie tylko grupę. I teraz realizujemy grupę pierwszą. Grupa pierwsza. Tajemnicza wiadomość od Twojej osoby, która jest w Twoim sercu. Tę wiadomość odkryjemy razem dla Ciebie. Jaka jest tajemnicza wiadomość od Twojej osoby, która jest w Twoim sercu? Ta osoba. Jaka jest tajemnicza wiadomość dla Ciebie od Twojej osoby? Arcykapłan, dwójka kielichów i diabeł. No tu jest wiadomość zdecydowanie o miłości, ale można powiedzieć, że ta miłość jest zabarwiona trochę jakąś toksycznością, jakimś wspólnym uzależnieniem od siebie, albo ta miłość. Ja myślę, że ta tajemnicza wiadomość jest taka dla Ciebie od Twojej osoby. Jest pomiędzy nami cudowne połączenie, miłosne, bardzo głęboka więź. Tutaj jest bardzo magnetyczne przyciąganie między nami i ja widzę tę moc tego magnetyzmu i tej głębi więzi między nami. Ona jest tak głęboka, tak mocna, że aż jesteśmy bardzo od siebie uzależnieni. Dlatego przybiera nieco formę toksyczną, ponieważ ta zależność jest niewątpliwie bardzo głęboka, bardzo mocna, bardzo silna i chemia tu między nami jest bardzo mocna. I tutaj między nami jest magnetyzm, wielka namiętność, wielkie, wielkie pożądanie, wielkie pragnienie. Ale tą moc tego pożądania, pragnienia jest niejako wytłumaczona, ponieważ to nasze połączenie jest duchowe, jest mocne, jest takie niebiańskie wręcz i są tu moce i siły duchowe, które uzdrawiają to nasze połączenie. To jest niewątpliwie, tak a propos, bardzo mocne połączenie. Magnetyzm serca, magnetyzm fizyczny, ogromne pożądanie i przyciąganie wręcz na granicy toksyczności, takie mocne, takie głębokie, ale również bardzo mocne duchowo. Duchowo, no niesamowite połączenie. Tutaj arcykapłan łączy się jakby, stoi naprzeciwko po prostu diabła, czyli duchowość z jakąś nieco mocą taką jakby boskość i diabelskość. O coś takiego, czyli tu jest po prostu, ja tego diabła wytłumaczę w sposób pozytywny, tu jest niezmiernie mocne przyciąganie miłosne, seksualne, duchowe, że wręcz ono jest właśnie na granicy tej toksyczności, ale ten arcykapłan tutaj uzdrowi to połączenie w jakiś sposób. Czyli ta tajemnicza wiadomość od twojej osoby jest taka, że tutaj między tobą a nim jest niezmiernie mocna więź, niezmiernie wielkie pragnienie, atrakcyjność, przyciąganie, pożądanie, boskość i magnetyzm. Niesamowite, mocne połączenie. No to może być to połączenie na bazie, połączenie Twin Flames. Co mówi nam tu ten diabeł?
Jeżeli tutaj uda się pokonać tą nieco jakby toksyczność, tą zależność, takie współzależność, ale no po prostu tu jest tak mocne to. Jeżeli to uda się pokonać, uzdrowić, w jakiś sposób oczyścić, bo ta relacja wymaga niejako oczyszczenia, to tutaj jest zapowiedź absolutnego emocjonalnego spełnienia w tej relacji. Niezmiernie mocne pożądanie. Uf. Co mówi ten arcykapłan? Paśmie 3. No tutaj jest jakby, powiedziałabym właśnie, ktoś tutaj to połączenie nadzoruje z wyższej platformy. Jest tu ktoś, powiedzmy taki anioł, który, jakaś wyższa siła, która właśnie opiekuje się tym waszym połączeniem i niejako pomaga tutaj uzdrowić to połączenie i doprowadzić do 10 kielichów, czyli do pięknej relacji. Jaka karta podsumowuje tutaj? Czyli można powiedzieć, że ta tajemnicza wiadomość to też jest jakby z góry, no, od wszechświata o magnetyzmie i głębi tego połączenia między wami. Jest to absolutnie takie szalone połączenie, bo tutaj jest niezmiernie głębokie pożądanie i niezmiernie głęboka chemia między wami. I wy jesteście jak lustro dla siebie i przyglądacie się w swoich oczach i jakby przeglądacie się, jesteście w stanie przeglądać się w swojej duszy, jeżeli rzeczywiście mocno spojrzycie sobie wzajemnie w oczy. Jesteście w stanie połączyć się nawzajem, ty z jego duszą, on z twoją. Fuh. Jaka karta tutaj podsumowuje to wszystko? A z kielichów, no co tu powiedzieć, tu jest jeszcze wielka, wielka miłość.
Wielka, wielka miłość. Jeszcze idę po karty i wybiorę karty anielskie, poradę anielską, ponieważ niesamowite połączenie tutaj jest. Się na sekundkę wyłączę. I tutaj poprosimy o poradę anielską dla tej relacji, dla Ciebie. Porada anielska na moc i głębię tej relacji niesamowitej, ale jest to piękna miłość i zapowiedź pięknej, niesamowitej głębi i takiej relacji połączonej, znaczy opartej na głębi miłosnej i jest tu wielka zapowiedź szczęścia w miłości, osiągnięcia takiego plateau w miłości, wyżyn absolutnego takiej boskiej relacji i boskiego spełnienia. Niesamowita. Ta relacja jest po prostu powalająca. To połączenie jest powalające. Także jeżeli ktoś wybrał tą grupę, niech tam spojrzy w swoje życie, kto jest właśnie tą osobą tutaj, z którą ma taką głębię połączenia. A jaka tu jest porada anielska? As mieczy. Tu będzie jakiś nowy początek w sensie jakiejś nowej komunikacji między wami. Tutaj może być takie połączenie telepatyczne też, możliwość przesyłania informacji od siebie wzajemnie, takie telepatyczne połączenie mentalne, ale również to połączenie może Cię zainspirować do jakichś genialnych pomysłów. Ta relacja może być źródłem dla Ciebie nowych, odkrywczych prawd. Odkryjesz tu takie jakby perpetuum mobile. Masz tu szansę poprzez tą relację odkryć jakąś wielką prawdę, jakiś wielki pomysł, który Cię może zainspirować też do naprawdę wspaniałych rzeczy. Więc jest to takie też połączenie intelektualne, które niesie jakieś nowe prawdy. Może ciągle nowe prawdy jesteś tutaj w stanie odkrywać za pomocą <clears throat> tego połączenia miłosnego i duchowego.
I ja myślę, że jest tutaj bardzo mocne połączenie telepatyczne, zdolność do przesyłania sobie wzajemnie informacji, komunikatów, ponieważ jest tu ogromna głębia między wami i bardzo mocne połączenie. No i tyle dla osób z grupy pierwszej. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa, pa. A teraz zapraszam osoby, które wybrały grupę drugą. I to będzie, przypomnijmy temat, tajemnicza wiadomość od Twojej osoby, która jest w Twoim sercu. I my tu razem odkryjemy tą wiadomość dla Ciebie. Dwójka. Jaka jest tajemnicza wiadomość od Twojej osoby, która jest w Twoim sercu? Ta osoba. Wiadomość dla Ciebie. 6 monet, diabeł i rycerz kielichów. Można powiedzieć, że ta osoba mówi do Ciebie i to jest ta tajemnica, że bardzo mi się podobasz, jestem romantycznie zainteresowany Tobą, bardzo mnie pociągasz, myślę, że jest między nami wielka chemia, ale ja na ten moment bardzo mocno Cię pożądam, bardzo Cię mocno pragnę i jestem gotowy na taką równowagę w dawaniu i braniu. Jestem gotowy tutaj dać Ci moją energię, moje zainteresowanie, moją miłość, ponieważ nie mogę wyzwolić się spod Twojego uroku. Czuję się bardzo mocny przyciągany, przyciągana do Ciebie. Wręcz myślę, że w moim sercu jest bardzo dużo miłości dla Ciebie, bardzo dużo uczuć. Bardzo mi się podobasz, poruszasz moje serce. A chciałbym z Tobą się umówić na randkę.
I zobaczmy, jaka karta tu podsumowuje cztery buławy. Ta relacja między nami ma szansę na pójście do przodu, na jakiś krok milowy, na sukces, na poważne decyzje. Jestem gotowy nie tylko do kochania Ciebie, ale również do podejmowania ważnych decyzji co do naszej relacji. Ale zobaczmy, co oznacza ten diabeł tutaj. Nie tylko Cię pożądam fizycznie, czuję tą chemię, którą emanujesz ze swojej osoby, ale również poruszasz moje serce, wzbudzasz we mnie takie miłe odczucie w moim sercu, takie ciepłe odczucie, kiedy myślę o Tobie. Czyli nie tylko Cię jakby pożądam i jestem zainteresowany w ogóle mocą i pasją i magnetyzmem tego połączenia, ale również mam dla Ciebie delikatność uczuć. Myślę o Tobie, jestem bardzo zainteresowany, zainteresowana Tobą. Jest mi bardzo przyjemnie na myśl o Tobie, o Twojej osobie. Poruszasz moje serce jako osoba. Wzbudzasz w moim sercu pragnienie obdarzania Cię czułością, delikatnością, troską. Moje serce jest dla Ciebie, jest otwarte, otwieram się na przepływ uczuć w Twoją stronę.
Czyli ta osoba, ta wiadomość tajemnicza to jest taka, że właśnie ta osoba jest bardzo mocno romantycznie i emocjonalnie zainteresowana tobą. Ta osoba ma otwarte serce dla ciebie, jest tu gotowa stanąć w prawdzie do swojego serca, pokazać ci swoje uczucia, swoją miłość, swoje przywiązanie do ciebie. Jest gotowa tu dzielić się tą energią miłosną z tobą. Oprócz tego właśnie jest bardzo magnetycznie przyciągana właśnie przez twoją osobę. I ta osoba romantycznie usposobiona w twoją stronę jest gotowa podejmować ważne decyzje co do waszej relacji, ponieważ tutaj no nie jest w stanie wyswobodzić się spod twojego uroku, spod twojego magnetyzmu. No i tyle. I zobaczmy jeszcze kartę anielską. Jaka tu jest porada anielska dla ciebie. Czyli to może być tak, że jest tu osoba, która jest zainteresowana uczuciowo tobą, zakochana w tobie, ale również może być tak, że ty, osoba słuchająca, jesteś kimś zafascynowana, oczarowana, przyciągana jego magnetyzmem. Też tak może być. I tu jest bardzo mocne właśnie między wami przyciąganie takie energetyczne, bardzo mocna więź, magia tej energii między wami. Bardzo mocny przepływ energetyczny, ale również chęć tutaj dania od siebie, pokazania tej miłości, dzielenia się tą miłością z tobą. Lub ty masz ochotę podzielić się swoją miłością z kimś, kto cię bardzo pociąga, jest bardzo zewnętrznie bardzo, bardzo atrakcyjny, kuszący. No więc coś takiego, <clears throat> to tutaj już sobie dobierz tą interpretację. A jaka jest porada anielska?
Siła. Jest tu, pokazuje nam się moc pasji, moc pożądania, moc namiętności między tobą a jakąś osobą, ale jest tu również może potrzeba jakby nieco kontrolowania tej mocnej pasji i pożądania, nieco wzięcia ją w kontrolę, ponieważ żeby tu nie doszło, ponieważ jest tu tak ogromna moc energetyczna tego połączenia, więc tu warto trochę ostudzić to połączenie, aby nie doszło do przegrzania na łączach, na stykach. Coś takiego. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.